Jeśli masz łuszczącą się skórę głowy, tak jak na tym filmie, to nigdy nie zdzieraj łuski w ten sposób, bo to zawsze pogorszy problem. To sprawi, że głowa będzie cię jeszcze bardziej swędziała i może prowadzić do strupków i ran, bo strupki i rany nie biorą się z niczego, one biorą się właśnie z drapania. A jeśli masz łuszczycę, to rozdrapywanie spowoduje powstawanie jeszcze większej ilości łuszczącej się skóry i zwiększy stan zapalny. Zarówno łupież, łojotokowe zapalenie skóry głowy czy łuszczyca pogarszają się w okresie jesienno-zimowym, mogą się również nasilić na skutek obniżenia odporności, na przykład po chorobie, jeśli miałaś stresujący okres, czy po niektórych lekach lub jeśli masz problemy z jelitami. To, co może pomóc, to peelingi i szampony z kwasem salicylowym, piroktonem olaminy lub ketokonazolem czy siarczkiem selenu. W przypadku łuszczycy świetnie poradzą sobie peelingi olejowe, a w przypadku łupieżu tłustego czy łojotokowego zapalenia skóry głowy fajne są produkty z dodatkiem łagodzących glinek czy olejków eterycznych i również w tym przypadku sprawdzi się kwas salicylowy. W przypadku intensywnego łuszczenia warto też dodać szampony o właściwościach przeciwłupieżowych. Takie szampony można stosować raz, dwa razy w tygodniu, ale na co dzień polecam szampony kojące, nawilżające lub do częstego stosowania. Najważniejsze jest jednak regularne mycie głowy, suszenie suszarką zaraz po umyciu i regularne czyszczenie szczotek i wymiana poszewki na poduszkę. Fajnie sprawdzą się też dobre nawilżacze powietrza, szczególnie w okresie taki jak mamy teraz. A Ty masz problem z łuszczącą się skórą głowy?